Do największych wyzwań dla branży ciepłowniczej w 2025 roku z całą pewnością będzie należało to, żeby przede wszystkim przetrwać. Od 2019 roku według informacji zawartych w dokumencie o nazwie Energetyka Cieplna w liczbach za 2022 rok, bo za 2023 jeszcze jest niedostępna, branża od 2019 roku odnotowuje stratę, ujemną rentowność. W roku 2022 rentowność była na poziomie minus 38% dla elektrociepłowni kogeneracyjnych, a uśredniony wynik dla wszystkich elektrociepłowni wynosił minus 22%. Branżę ciepłowniczą czeka zapaść, jeżeli strona rządowa, jeśli nie zostaną wprowadzone jakieś odpowiednie regulacje prawne. Pierwsze ofiary już są w postaci m.in. elektrociepłowni Elsen, elektrociepłownia Megatem w Lublinie ma nałożoną olbrzymią karę w kwocie 61 milionów złotych za nieumorzenie w terminie, nierozliczenie w terminie certyfikatów. Również elektrociepłownia w Będzinie ma nałożoną olbrzymią karę w kwocie 248 milionów złotych za nieumorzone w terminie certyfikaty z roku 2020 roku. I chciałbym podkreślić, że wszystkie te sytuacje obiektywnie były niemożliwe do zrealizowania i za to podmioty są karane. Gotowe rozwiązania poprawiające sytuację ciepłownictwa są zawarte w stanowisku Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego z 23 lipca. To jest Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego w Katowicach, wyda stanowisko, a także w dniu 29 października bliźniaczo podobne stanowisko wydała Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego w Lublinie. Jest tam gotowa recepta na uratowanie polskiego ciepłownictwa. Kwestia tylko, czy zdążymy to pilnie wdrożyć. Jeszcze nie jest za późno.